Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Skyhill. I nieważne, co by się stało w tym odcinku, czy przejdziemy tą grę, czy zginiemy, kończymy to na pewno w tym odcinku. Zobaczymy, co uda nam się zrobić. O! Z pistoletem. Dobra. W ten sposób, trafienie krytyczne oczywiście. Eee, dobra, mamy pięć głodu, to nie jest dobre. Mamy baterię. Dobra, musimy sobie coś zaryzykować. Myślę, że najlepiej to mleko. Dobra, jeszcze mamy trochę. Jeszcze mamy trochę szansy na pochodzenie. Nie wiem, czy zbytnio jest sens się z tym bić. Bo, bo to tracę zdrowie w sumie. A, no giń! No i zwymiotował na mnie. Dobrze, jest surowe mięso. Co prawda nie zrobię go w tej chwili zbytnio. Bo niestety kilka czy kilkanaście pięter do góry. Nie pamiętam już, ile pięter przeszedłem. Musiałbym jeszcze raz zaryzykować, żeby zrobić, ale będę miał potem trzydzieści głodu. Ale mogę zjeść od razu i będę mieć, będę miał dwadzieścia. Dobra, zróbmy to w ten sposób na razie. Chodźmy sobie dalej. Spróbujmy się już nie wracać po prostu. To, co nam się uda zrobić, to uda nam się zrobić. Eee, monetka. Tu jest zepsuta maszyna. Tu nie ma nic, tu jest maszyna z medykamentami. Dobra, spróbujmy zaryzykować. Antybiotyki. Nie, przeciwbólowe. Hmm. No nie wiem szczerze, czy to nam się opłacało. Bo tracimy w tej chwili pięć punktów. Czy, czy, czy coś takiego. Dobra, spróbujmy zrobić to po prostu tak, że zrobimy sobie tą dużą apteczkę. Eee, i zaryzykować po prostu. Dobrze, jest, są kolejne rzeczy. A, znowu jestem w ogóle zainfekowany. Dobra. Kolejna. Niestety jak wymiotują na mnie, to to jednak tak nie działa, jakbym chciał. Sierp. Sierp nie był chyba fajny. Muszę jeszcze zdobyć dwadzieścia doświadczenia dosłownie. dwadzieścia tylko. Nic, klej, nic, ziarna kawy. To są dwa punkciki dosłownie. O nie. Wychodzimy stąd. sześć i pięć naraz mi zadała. Jakieś takie chore. Eee, środki, nie, to zaraz, żeby te zero dziewięć chociaż się zostało. Eee, coraz gorzej. Znowu kawałek drewna i cebulka. Spróbujmy tutaj. O nie. Czyli jak od razu się wyjdzie, to się nie traci głupio zdrowia. Znowu musimy sobie coś zaryzykować. Na przykład to. Dobra, poszło. Dziewiąte piętro. Nie.
Dobra, spróbujmy zejść na dół po prostu. Ósme piętro. Czy nam wystarczy jedzenia ewentualnie? pięć głodu, sześć banan, pięć, siedem, o, je, o jeden punkt nam brakuje ewentualnie. Huh. Dobra, udało się. Oh my god. Możemy tego nie przejść. O. A. Czy zadam mu tyle obrażeń? O, pudło. Jest! Jest! Poszło. Poszło. Eee, użyjmy tego. Czy z niego coś wypadło? Klocek drewna. Pusto. Zgniła gruszka. Oh my god. Eee, spróbujmy. Dobra, to była najlepsza walka, jaka tylko mogła się trafić.
The last burst, a hurry-scurry dream. I don't understand anymore what is real and what's not. Which me is real? The one who goes downstairs or the one who walks upstairs? The fever's really knocking me out. Nikki. She's calling me again. Wait, honey. I'm coming.
Mamy też kolejny poziom, więc myślę, że zrobimy sobie tą zręczność, e, bo to było potrzebne tak do katany, która była minimalnie lepsza od naszej broni, bo minimalnie mniejsza, od najmniejszych obrażeń zadawała więcej. Dexterity dziesięć, speed, dobrze. Dzięki temu dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch jest! Ech, spróbujmy. Czy ja mam jeszcze coś do leczenia? Nie mam. Zbytnio. Czwarte piętro. Trzecie piętro. Fuck! Eee, dobrze. Nie! Dobrze. Pięknie, obrażenia, dobrze. Dosta- weźmy sobie antybiotyki. Antybiotyki to jest po prostu ostatni ratunek w tej chwili dla mnie. To mi nie doda nic, ta krew mutanta. Skyhill, escape, get out, go away. Loading. Access denied, enter pass. Nie znam hasła, więc spadamy stąd.
Nikki! Nikki! Nikki!
Powiem wam szczerze, że chyba nic nie odblokowałem. Co jestem lekko zdziwiony, ale powiem wam jedno. Jestem ogólnie zdziwiony tym, gdzie się zakończyła akcja. Czemu akcja zakończyła się na dachu, mimo że cały czas schodziliśmy w dół? Dlaczego tak się stało? Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy chcielibyście jakieś kolejne podejścia. Jeśli byście chcieli, na pewno je dla was nagram. Myślę, że nie od razu. Z tego względu, że będę czekał na jakieś update'y tej gry. Zobaczymy, jak ona się bardziej rozwinie. A dzięki serdeczne za wszystkie komentarze, wszystkie lajki, wszystkie wasze oceny, opinie. Mam nadzieję, że podobało wam się to. Jeszcze pewnie do tej gry sobie kiedyś wrócimy. Póki co, dzięki serdeczne. Mi udało się przejść grę, co prawda na poziomie łatwym, ale i tak jestem dumny, bo pod koniec zrobiło się dosyć ciężko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!